Biedne te teściowe, wplątane w afery, o których nawet im się nie śniło. Ja jestem Jadźka i recenzuję książki po to, abyście się nie zawiedli. Alek Rogoziński stworzył zabawną i pełną intryg trylogię komediowo-kryminalną o teściowych. Teściowe muszą zniknąć to pierwszy tom serii, w którym poznajemy dwie skrajnie różne teściowe, Kazimierę i Maję, które mimo wzajemnej niechęci muszą połączyć siły, by uratować swoje dzieci z udziału w morderstwie. Sprawy szybko wymykają się spod kontroli, a fabuła przybiera szalony obrót. Pełno tu humoru, zwariowanych pomyłek i kryminalnych akcentów. Teściowe w tarapatach to kontynuacja pierwszej części. Panie znów wpadają w tarapaty. Tym razem trafiają na trop afery kryminalnej, w której stają się głównymi podejrzanymi. Humor sytuacyjny miesza się tu z akcją niczym w najlepszych komediach sensacyjnych. Jak wykończyć teściowe? To finał trylogii, gdzie zawiązują się ostatnie wątki. Panie postanawiają odpocząć od kłopotów, ale oczywiście nie wszystko idzie zgodnie z planem. Wciąga je wir wydarzeń, których nie powstydziłaby się sama Agatha Christie, gdyby pisała z przymrużeniem oka. Cała ta seria jest lekka i przyjemna lektura dla fanów komedii kryminalnych, idealna na poprawę humoru. I ja Wam je bardzo serdecznie polecam.